Jestem elektrykiem i w zawodzie pracuję ponad 3 lata. Zajmuję się głównie instalacją i naprawą instalacji elektrycznych oraz i też montażem maszyn przemysłowych. I w wypadku, kiedy muszę wiercić w betonie albo żelbecie pod instalację, użyłem tego wiertła SDS plus 5X. Naprawdę ma dużą wydajność. Głównym wyzwaniem, jakie się napotyka podczas wiercenia w betonie, jest zatrzymanie wiertła. Może się trochę przestraszyć. Czasami muszę pracować w niewygodnych pozycjach, muszę tak wiercić maszyna. Jeśli mam problem bardziej skomplikowany, jest zatrzymanie maszyny w ten sposób niż w ten sposób wygodny dla mnie. 5X daje mi pewność, że zahaczy się o wiele mniej. Kolejnym wyzwaniem podczas wiercenia jest pył. Jeśli proszek nie może się dobrze wydostać, gromadzi się i wylatuje jak kula armatnia. 5X ma więcej kanałów, 4, więc wylatuje naprawdę, naprawdę dobrze jest i kurz bardzo łatwo się schodzi. Ponadto im mniej pyłu, tym mniej zostanie wiertło zniszczone. Też te wiertło ma długą żywotność, ponieważ jeśli starczy mi na długo, zaoszczędzam czas, pieniędzy i problemy. Dobrze usuwa kurz, bardzo dobrze znosi pracę. Używam go, oczywiście polecam.